Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w sali reprezentacyjnej Sądeckiego Ratusza. Powoli wracamy do normalności. Chciałem bardzo serdecznie szczególnie dzisiaj przywitać grono profesorskie, które właśnie w tych nienormalnych czasach, czasach epidemii wspierało sądecką edukację, wspierało sądecką młodzież w sposób szczególny, ponieważ jest to grono osób, które zdecydowało się na poprowadzenie lekcji Korków od Prezydenta, które były szeroko rozpowszechniane zarówno w internecie, jak i przez regionalną telewizję kablową, przez portal Sądeczanin. Bardzo się cieszę, że Państwo włączyliście w to, się to, w to wsparcie dla sądeckiej młodzieży, szczególnie, że to taki trudny okres też przedmaturalny, niedługo egzaminy i myślę, że dołożycie swoją cegiełkę do sukcesu sądeckiej młodzieży. Nie muszę opowiadać, jak bardzo jestem związany z oświatą, bo, bo ponad czterdzieści lat mój tato poświęcił pracy dla też młodzieży, także sądeckiej, w zakresie biologii i chemii. Cieszę się również z tego, że dzisiaj możemy się już spotkać w miarę normalny sposób, zachowując oczywiście środki bezpieczeństwa, ale jednak w ten bezpośredni sposób chciałem Państwu podziękować. Nie ukrywam, że kilka, kilka tych waszych filmów, lekcji, wykładów obejrzałem. No, zdecydowana różnica w stosunku do sadzenia rzeżuchy czy trawy w stosunku do tego, co robiły inne siły w tym kraju, więc za to dziękuję, bo dziękuję Wam wszystkim za ten poziom, za to, że widać było tą Waszą dużą wiedzę, to, że chcecie tą wiedzę przekazać. Myślę, że nasze dzieciaki, nasza młodzież to doceni, a ja dzisiaj w symboliczny sposób, ale jednak chciałem pochylić się przed Państwem, podziękować w imieniu swoim, w imieniu właśnie młodzieży, która była odbiorcą tych, tych lekcji. I mam nadzieję, że będziemy właśnie ubogacać w różny sposób pracę z naszą młodzieżą. Też to był taki trochę przełomowy moment w metodach też edukacji, bo, bo się okazało, że nagle musimy z dnia na dzień zmienić te formuły, te, te formy komunikowania się z, nawet z młodzieżą. Także z całego serca Państwu dziękuję. Przygotowałem dla Państwa osobiście podpisane przeze mnie takie listy gratulacyjne, dziękujące Państwu za to, że, że włączyliście się w tą, w tą całą akcję.